Cześć, witam Was wszystkich. Postanowiłam przeprowadzić eksperyment z ukorzenianiem listków fiołka afrykańskiego. Jest to zwykły fiołek, taki typowy z mojej mamy parapetu wzięty, żaden kolekcjonerski. Wszystkie listki, które tutaj w różnych formach próbuję ukorzenić, różnymi sposobami, są wzięte od, z tej samej jednej rośliny. I tutaj tak, jakie mam sposoby, którymi próbuję ukorzenić? W pierwszym kieliszeczku mamy, na samym dnie nasypałam węgiel aktywny, do tego dodałam troszeczkę mchu spagnum i odrobinę wody. Włożyłam listek. Oczywiście każdy listek, który był przycięty do tego, no, do, do, żeby ta łodyżka nie była dłuższa niż te dwa trzy centymetry, które wyczytałam, że powinna mieć. Zostało to ucięte ostrym nożem, sekato-, nie sekatorem, tylko ostrym nożem, który dezynfekowałam przy każdym listku spirytusem, żeby nie przenosić żadnych bakterii na wszelki wypadek. No i jak widać listek, to było wczoraj, tak? Czyli, czyli listki mają jeden dzień, jedną dobę. Ten póki co wygląda dobrze. Stoi tak po prostu pod lampą, bez przykrycia. No i zobaczymy. To jest jeden sposób. Kolejny sposób to jest w kieliszeczku odrobina wody i sam węgiel aktywny. Nie ma tutaj nic więcej. O, tak jak widać, z bliska chyba dobrze widać. Tutaj są wsadzone dwa listki. Yy, troszeczkę mniejsze. No zobaczymy właśnie, jak to będzie. Kolejny sposób. To w kieliszeczku jest perlit z wodą. Na samym dnie tego perlitu pod spodem jest węgiel aktywny. Tego nie widać, bo on się, ten perlit zakrył, ale jest węgiel aktywny. Dodałam, żeby po prostu jakby zabezpieczyć przed gniciem. U innych roślinek mi się to sprawdziło. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku fiołka. <laughs> Niektórzy mówią, że jest to banalnie proste ukorzenić fiołka. Niektórzy no, mają z tym problem. Różne są jakby procenty powodzenia. Także zobaczymy. Tutaj jest taki sposób, który też tam wynalazłam sobie w internecie. Jest pojemnik z wodą. To spróbuję pokazać, może będzie widać.
Że te łodyżki są tuż nad wodą albo dotykają tej wody. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Spróbuję tutaj. O, tu chyba to odrobinkę widać, że ten ogonek jest w wodzie, ale tutaj jeden widzę, że jest lekko nad wodą jakby chyba. E, oczywiście w pojemniczku, w naczyniu jest węgiel aktywny. O, tak jak widać, to czarne na spodzie. E, nie zaszkodzi, a może pomóc. Także wsypany. E, na wierzchu pojemniczka jest założona folia, przytrzymana gumeczką. Zrobione są otwory i przez te otwory włożyłam listki. Wszystkie te listki są, ym, łodyżki mają ucięte pod skosem. Ym, o. Tak sobie tutaj leżą. Zobaczymy. Też wyglądają całkiem ładnie, turgoru nie straciły. I jest jeszcze jeden sposób. Wsadziłam od razu do ziemi. Tak jak widać, to jest taka szklarenka z przykryciem. Plastikowa, bardzo fajna, poręczna. Malutkie pojemniczki ma. Z tym, że pojemnik nie jest cały czas przykryty. Właściwie więcej go wietrzę niż przykrywam. Jakoś tak, nie wiem, mam obawę, że zgnije. Także nie jest to takie dla mnie zupełnie jakby oczywiste, że należałoby przykryć i zostawić, zapomnieć. Zobaczę, może kiedyś spróbuję z samym przykrywaniem bez otwierania. I teraz tak, otworzę ten, tą przykrywkę i no tutaj mam też drugi pojemnik, jak widzicie, jest mnóstwo różnych listków i odmian fiołków, które zakupiłam parę dni temu. Też przygotowałam jakby porządnie i, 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 i powkładałam i tak dalej, ale to może za chwilę o tym opowiem. Teraz jeszcze o tym listku, który jest wzięty z tej samej roślinki, co tutaj przed chwilą pokazywałam, różne sposoby ukorzeniania i jednym z ostatnich sposobów, jaki próbuję, jest włożenie listka pod skosem do ziemi, bezpośrednio do ziemi. Ziemia, mieszanka ziemi jest przygotowana przeze mnie specjalnie do uprawy fiołków. Do tej ziemi dodałam również nawozu. Tutaj pokażę Wam. To jest firma Agrecol. Ukorzeniający nawóz do sadzonek i nasion. Odrobinę, niedużo, mniej niż producent pisze na opakowaniu, ile należy użyć. Także ziemia jest przygotowana pod wysadzanie.
Jest tam torf kwaśny, ziemia uniwersalna, perlit, wermikulit, trochę, yy, trochę keramzytu i piasku. Tak, żeby ziemia była mocno przepuszczalna. Fiołki nie lubią stać w wodzie. Yy, także yy, no to zobaczymy, co z tego będzie. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć sposobów listków pobranych tego samego dnia z tej samej rośliny. Będę obserwowała dzień po dniu i postaram się ponagrywać filmy, żeby zobaczyć, jak to będzie się rozwijało i jaki <laughs> będzie poziom sukcesu, czy w ogóle będzie. A tutaj przy okazji jeszcze pokażę Wam te wszystkie inne listki fiołków, które mam powsadzane obok. No przeróżne, przepiękne, po prostu zakupiłam hurtem jednym. Od razu widać, że to są różne odmiany, bo listek każdy jeden inny. No zobaczymy. Te listki, które tutaj są powsadzane już inne, one są wsadzone do ziemi takiej samej, jak tu przed chwilą opowiadałam, ale z tą różnicą, że do ziemi, robiąc dołek, wsypałam nawóz do ukorzeniania sadzonek zielnych. Pokażę Wam. To jest firma Bros. Pierwszy raz stosuję ten nawóz, także nie wiem, jaki to będzie efekt. Ukorzenia sadzonki zielne. Taką bardzo malutką porcję wsypałam. To taki proszek, taki ciemny proszek. I robiąc dołki w, w pojemniczkach, tak jak widzicie, te pojemniczki są takie do rozsad, malutkie bardzo, właśnie tak jak wyczytałam, naoglądałam się różnych filmików, żeby nie były te pojemniki za duże, bo będzie za dużo wilgoci w ziemi, w związku z tym większe ryzyko, że listek zacznie gnić. No i no nie używałam jeszcze nigdy wcześniej tego ukorzeniacza do sadzonek, szczególnie do fiołków, także to też jest taka jakaś próba, która zobaczymy, jak się sprawdzi. I te pojemniki są zamykane przeze mnie w ciągu dnia, na noc otwieram. Te pojemniki też stoją na takich półeczkach, które są jakby są oświetlane listwami ledowymi i te listwy ledowe również jakby od spodu podgrzewają te półeczki, czyli jest ciepło, jest wilgoć. Dodatkowo dwa mm, takie nawilżacze powietrza malutkie stoją koło półeczek, także cały czas chodzą. Staram się, żeby ta wilgotność powietrza była wystarczająco duża.
No, wydawałoby się, że warunki do ukorzeniania są dobre, z tego co się dowiedziałam na temat ukorzeniania. No i jaki będzie efekt, to zobaczymy. Tutaj jest listek, to Wam też pokażę. Jest tutaj taki listek, który był wsadzony najwcześniej. O, te, te dwa. To jest fiołek N D Lavanda, który mam, rośnie. Od niego pobrałam listki i jak widać, tutaj na początku były te pojemniki przez większość czasu przykryte. Była, była duża wilgoć, bo było widać, jak się zrasza, skrapla woda na przykrywce. I tutaj, jak widzicie, na czubku tego listka, spróbuję to wyostrzyć, zrobiło się takie, no nie udaje mi się, o jest, plamka taka żółto-pomarańczowa. No niestety <laughs> nie jest to dobry znak. Zobaczymy, a to przy okazji jest jeszcze begonia. <laughs> Listek, zobaczymy też, nie wiem, czy to coś z tego będzie. Taki eksperyment, chciałam się z nim wami, z Wami podzielić. Gdzie ta ostrość jest? Chciałam się podzielić z Wami moimi doświadczeniami, spostrzeżeniami i zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. Czy to będzie jakiś <laughs> efekt pozytywny, czy nie. Czy się okaże, że któraś z tych metod jest lepsza. Zobaczymy. Obserwujcie proszę mój kanał, pilnujcie następnych odcinków. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam Was serdecznie.